Witam wszystkich na kanale. Dzisiaj pokażę, jak zrobić olej czosnkowy. Potrzebne są nam trzy główki czosnku do takiego słoika. Już obrałem. I olej, jak obojętnie jaki olej. I taki cały, bez żadnego, bez żadnego yy, krojenia ich czy, czy gniecienia ich, tylko taki cały, taki cały, tyle ich tu jest. I olej obojętnie jaki. Odkręcamy i zalewamy olejem, zalewamy. O, tak, żeby tutaj jeszcze było, tyle go wystarczy tego oleju. Tyle oleju wystarczy, dlatego że nie, le, nie lejemy tego oleju do pełna w słoiku, żeby można było od czasu do czasu nim zamieszać. I zakręcamy. I już jest olej czosnkowy gotowy. A no i później nie odsedzam, yy, tylko po prostu zostaje ten olej w słoiku razem z tym, w ogóle razem z czosnkiem. W ogóle nie odsedzam. I podczas lęgów będę podawał, jak w zimę poda podawałem teraz kupny w zimę, to teraz na lęgi będę podawać nie kupny, tylko własno, własno, własno robiony. Zakręcę i zaraz dalej będę mówił. Zakręciłem, jak już mówiłem, tu są trzy główki dużego czosnku. I to idzie w ciemne miejsce. To idzie w ciemne miejsce na trzy tygodnie. Już po trzech tygodniach można to podawać i od czasu do czasu mieszać. O, może teraz pokażę, po prostu tak wystarczy przechylić to i przemieszać. I to jest dobry na, na grzyba, to jest dobry czosnek na jakieś, na, no taki jest bakteriobójczy.
Na drogi oddechowe też jest dobry ten czosnek. No i tylko tyle w dzisiejszym odcinku. Taki będzie odcinek, jak zrobić po prostu olej czosnkowy dla gołębi. Nagram coś może w niedzielę, bo mam w gołębniku nowy nabytek, który zobaczycie, jak nagram film. A na razie przypominam o łapce w górze i o subskrypcji. Jaką, jakomu się podoba, to niech zostawi subskrypcję, łapkę w górę. No i do zobaczenia do następnego filmu. Cześć.